Witam serdecznie, Krystian Śmiałek, a ze mną Daniel Magical, hej.
Cześć ponownie.
No i nie walczysz i co ty tu robisz?
Natalia, przyszła piosenkarka, topowa gwiazda popu, nie ogólnie muzyki. Śpiewa, będzie znowu promocja gali, piosenka nowa Ore Ore, mogę trochę tutaj zlikować. Z Arkiem będą śpiewać duet, był fajny teledysk nagrywany, no i przyjechaliśmy pomóc, nie?
Okej.
Promocji też gali ogólnie.
Okej. Słuchaj, a jak ty się trzymasz, bo ostatnio nie miałeś dobrego okresu, no niestety, jak sam zresztą pisałeś na storkach, tak, że musiałeś sobie przepracować w głowie kilka rzeczy.
Jaki to był temat? Coś tam było. Ogólnie, no, tak, właśnie chciałem powiedzieć.
O babci.
To był pogrzeb, aż babcię już dawno pożegnałem, już od miesiąca, już, jak już miała ten zatrzymanie krążenia, już wtedy była spisana, że ma bardzo małe szanse na przeżycie. Wróciliśmy z Eurotripa, z Portugalii, pożegnałem się z babcią, pobyliśmy parę dni w Toruniu, ale dokończyliśmy projekt, wróciliśmy do Portugalii. No i tak jak już lekarze wtedy mówili, mieliśmy takie spotkanie z lekarzem, że ma bardzo mało, ma 10% szans, że w ogóle się wybudzi, że jest jakaś szansa dalszego życia, a jakby była, to w łóżku już na zawsze i miała operację, ponad miesiąc w piątce, no już babcia nie dała rady walczyć, dzień przed Wigilią zmarła, 7 rano, nie?
Okej, ale to już sobie przepracowałeś w głowie tą smutną sytuację, już widzę, że do ludzi wyszedłeś trochę, już jest okej, no.
Tak, tak, to się jeszcze wróciło, jak już był ten pogrzeb, to jeszcze tam parę dni wróciło, znaczy takiej mocy nie mam, żeby tak już tak, to był Sylwester, ale to jeszcze, no chciałem słowa dotrzymać, Sylwester był obiecany, to był też tak, że mieliśmy gdzieś jechać za granicą, ale byliśmy jednak we dwoje, nie było kłótni, był normalny, fajny poziom, wesoły i myślę, że mimo tego to po prostu Sylwester to Sylwester, nie?
To to najważniejsze. Mhm. No tak. Bo widziałem, że ty... Tak, bo widziałem, jak pisałeś, że ty uciekałeś w komputer, po 12 godzin grałeś.
Tak, byłem u Natalii z Eurotripa, wróciliśmy, tam pomieszkała właśnie po tym Eurotripie, ten, nie wiem, 5 dni tam sobie teraz byliśmy, no i cały czas tylko komputer, komputer i spanie, i jedzenie, i komputer, nie?